Tym razem ja chcę być pierwsza. Mam nadzieję, że dostanę coś smacznego. Wow, ale zabawna buźka! Koktajl z Marsa, świetnie! To nawet lepsze niż magiczna mikstura. Czas się troszeczkę orzeźwić. Nie rozumiem, dlaczego nic nie leci. Głuptasie, najpierw trzeba otworzyć butelkę. A tak, zupełnie zapomniałam. Co ja bym bez ciebie zrobiła, Mary? Hmm? Możesz mnie poczęstować.
Okay.
Tak, oczywiście. Dałaś się nabrać. Ja tylko żartowałam. To mój koktajl i nie zamierzam się nim dzielić. Jakie to jest pyszne. Super, jest bardzo czekoladowy. Szkoda, że nie mogę go skosztować. Ale mogę się zemścić. Co ty robisz, Mary? Przestań! Wylałaś cały mój koktajl? Jak mogłaś? Trzeba było się ze mną podzielić. Chelsea, teraz ty. Co za koszmar, zobaczcie, co mam. To ryba! Nienawidzę ryb. Odsuń się z nią, strasznie śmierdzi, zjadaj ją szybko. Szczerze mówiąc, w ogóle nie mam ochoty tego robić. Szkoda, że nie mam wyjścia. Dobra, mam już dosyć, nie dam rady więcej. Ej, nie zatrzymuj się, Chelsea, to nie przejdzie. Zjadłaś rybę w całości? Jak to możliwe? To wygląda obrzydliwie. To wszystko, skończyłam. Dlaczego rzuciłaś we mnie rybimi ościami? Mary, przestań się śmiać i otwórz swój sejf. Dobrze, jak chcesz. W środku jest jakiś cukierek? Dlaczego jest tylko jeden? Nie wiem. Mnie też wydaje się to dziwne. Myślę, że warto spróbować. Jest smaczny, ale wystarcza tylko na jeden kęs. Bardzo dziwny cukierek. Dobra, dojem go i tyle. Co się dzieje? Twoja twarz pokryła się cukierkami, wow! I moje ręce też! Te cukierki muszą być magiczne i tak działają. Spójrzcie na miejsce starych cukierków, pojawiają się nowe. Mogę spróbować. To jest takie dobre. Czuję coś. To niemożliwe. Cukierki wyrosły również na moim ciele. Gratulacje! Teraz zawsze możemy jeść słodycze. Chelsea, czy ty też chcesz? Yy, nie, dzięki.